Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać ombre produktami marki neonail. Paznokcie mam już przygotowane, czyli odsunięte skórki, zmatowione oraz odtłuszczone. Na początek nakładamy bazę hybrydową oraz utwardzamy w lampie. W lampie L E D trzydzieści czterdzieści sekund, w lampie U V dwie minuty. Przechodzimy do nakładania kolorów, tworząc ombre. Ombre tworzymy za pomocą dwóch kolorów. Na jedną połowę paznokcia nakładamy jeden kolor, na drugą połowę drugi, nachodząc delikatnie na ten pierwszy. Wtedy kolory ładnie się mieszają. Robimy takie jakby schodki w kierunku skórek oraz przeciągamy pędzelkiem kilka razy w kierunku wolnego brzegu. Utwardzamy oraz nakładamy drugą warstwę lakierów w ten sam sposób. Na koniec nakładamy top hybrydowy, utwardzamy i przecieramy cleanerem warstwę dyspersyjną. Jak widzisz, wykonanie ombre na paznokciach jest bardzo proste. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco. W opisie filmu zawsze macie podane produkty, którymi wykonałam manicure. Dzięki za oglądanie i do następnego!